Siemanko, z tej strony Jarząbek. Dzisiaj mam chwilę wolnego czasu, to zaczynam dalej sprzątać garaż, ale idę na początek odpalić sobie 60, bo już spory czas nie była odpalana. Idę, potwieram stodołę i sobie odpalamy, bo muszę potwierać, żebyście mieli trochę więcej światła, żeby było coś tam widać. Chodźcie. Nalałem sobie już wody do chłodnicy. Biorę teraz pompeczkę i pompuję. Jeszcze tak dodam, że te spuszczanie wody i nalewanie to nie za dobre nie jest, bo jeżeli w bloku ciągle jest woda, to tak szybko nie dochodzi do korozji, do zakamienienia no to może dochodzi, ale do korozji tak nie dochodzi, bo woda jest non-stop i te powietrze później po spuszczeniu. O, jeszcze zobaczcie, nowa pompka już przecieka. Ile ta pompka? Parę odpaleń. Masakra. Za 13 zł kosztowała. Nie ma się co dziwić. No ale ta woda, jak się spuszcza wodę, no to i jest same powietrze tam w środku, no to zaczyna się korozja. To nie jest za dobre. Najlepiej, żeby był tam płyn i żeby był ciągle. No ale jak wiecie, ten silnik jeszcze jest do remontu, więc na razie jest jak jest. Podczas remontu będzie się myślało o tym, o nowych pewnie głowicach, bo jednak te głowice już swoje tam przeszedły. Jak ja ostatni raz je czyściłem, no to normalnie płaty się tam, nie wiem czy pamiętacie te filmy, może też tak wszystkiego nie pokazałem dobrze, ale płaty się tam rdzy odrywały. A, ta moja naprawa, musiałem ją jednak poprawić. Zrobiłem takiego druta, no już jest dobrze, już mogę sobie tam pulsować tym gazem przy odpalaniu. Spróbuję odpalić z wami, będzie ciężko, ale może się uda. Bo ja tak odpalam i później muszę pulsować tym gazem. Tutaj na ten gaz naciskam. Widzicie, o to chodzi, tylko że teraz no, miałem kamerę w ręku i mi się nie udało, ale jak tak pulsuję i trzeba tak wyczuć te pulsowanie. Czym szybciej ciągnik, czym ciągnik bardziej załapuje na większej ilości cylindrów, tym szybciej trzeba zaczynać pulsować. I aż nagle on wchodzi na obroty i trzeba przytrzymać wtedy gaz. Dobra, ja go odpalę i jedziemy sobie pod przyczepkę.
Muszę zejść, bo jest za wysoko.
Dobra, ja odstawiam taczkę, odstawiam tutaj to kozę, żebym mógł drzwi otworzyć i żeby jakoś to wyglądało ten podjazd. Zobaczcie, mam trochę mało powietrza. Ale nie uchodzi tak jakby już jakiś czas widziałem, patrzyłem się, że jest tyle powietrza, tylko nie pompowałem go. Tylko sobie teraz tak myślę, że ta opona może być taka gruba, że to będzie tak stać. Ciekawe, jakby było pod obciążeniem. Tu mam jakąś rysę też na tej oponie. No nic, sprężarkę teraz mam popsuto. Ten bolec się od sprężarki urwał, od włącznika. To muszę to naprawić i dopiero napompuję. Bo ręczną pompką to raczej bym nie dał rady tego napompować. Albo bym się bardzo zmęczył. Co najmniej. Dobra, zaczynam sobie teraz sprzątać tu w tym garażu. Ale nie będę już wam tego pokazywać. Może jak znowu, tak jak w poprzednich filmach, jak coś ciekawego znajdę, to wam pokażę. A póki co to i tak każdą rzecz muszę wziąć w ręce, zobaczyć, co to jest i albo śmieci, albo gdzieś to odłożyć na bok. No jak widzicie, napakowałem już sporo na tej przyczepce. A tu nagle nadal nie ubywa. Jak było pełno śmieci, tak nadal jest. No nic, jeszcze pewnie parę razy i myślę, że wywiozę to. To już łącznie jest chyba trzecia taka przyczepka. Trochę jest ciemno, to za bardzo tu nie zobaczycie, co się dzieje. Po tej stronie nic nie posprzątałem, ale tutaj z tego roga trochę pozabierałem śmieci. Zabieram teraz takie, co wszystko co grubsze, jakieś takie drobnostki, co pozostały na ziemi, no to niech leżą, później tam je zbiorę, wybieram. No i wyrzucę. Dobra, jadę teraz to wywieźć, bo już się powoli robi ciemno. A ja za bardzo nie mam czasu, jadę to wywiozę na śmieci i złom na złom wywiozę. No i co? Jedziecie ze mną, to wam pokażę, ile już mam złomu. No to chodźcie. Dobra, wyrzuciłem. Jadę się teraz tu przejadę. Gdzieś tutaj miałem suche drzewo. A, chyba tamten, nie wiem, czy ten kasztan nie... Czy ten orzech nie usechł. Muszę podejść do niego i sprawdzić. Albo któryś z tych, nie wiem, bo ktoś mi... Jakiś sąsiad kiedyś jeszcze wcześniej mi mówił, że jest suche drzewo gdzieś tu.
Tu też była taka gałąź sucha przy tym orzechu. Zobaczcie, ta gałąź. Była sucha, ale później pokazała owoce. Coś widać, że coś się tutaj szlag trafił. Nie wiem, może jakiś piorun? Ciekawe. W tamtym miejscu. Zobaczcie, to jest sam złom, złom z samego garażu. Więc trochę tego jest, a jeszcze będzie drugie, może nie drugie tyle, ale jeszcze będzie sporo. Na pewno będzie jeszcze złomu jeden, może dwa takie kursy. Ja zawsze tak wywalam, że pół przyczepki śmieci i pół przyczepki złomu. No trochę tu jest. To oczywiście nie jest cały złom, który mam jeszcze tam przed, z drugiej strony stodoły mam trochę złomu. No ale będę musiał to wywieźć, bo szkoda miejsca, żeby to zawalało i rdzewiało. Lepiej sprzedać później i tak zawsze jak się jakoś śrubkę potrzebuje czy coś, to i tak przeważnie idę do sklepu i kupuję, bo nigdy nie można znaleźć. Zobaczcie, tu jest masa śrubek, ale zanim ja to znajdę i coś zrobię z tego, zardzewiałe, by trzeba jakoś tam parę razy wkręcać, nakręcać, kombinować. A tak to się idzie do sklepu i kupuje się to, co potrzeba do jakiejś tam pracy. Myślę, że w tym filmie to wszystko. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć!